Cześć, witajcie w kolejnym już drugim odcinku Odszczepieńców. Jestem Jacek.
Adam?
No i dzisiaj znowu spotykamy się w poznańskiej Winosferze. Dzisiaj porozmawiamy na temat win musujących i tak naprawdę skupimy się na dwóch najbardziej popularnych, czyli na Prosecco i oczywiście na szampanie. Spróbujemy też Wam wytłumaczyć, dlaczego Prosecco kosztuje w granicach 50 zł, a dlaczego szampan może kosztować 300, 400, a i kilka nawet tysięcy. No i na końcu zasugerujemy też Wam kilka potraw, z którymi Prosecco i szampan się najlepiej połączy.
I pierwsza metoda produkcji win musujących, bardziej przemysłowa, co nie znaczy, że gorsza, na pewno szybsza, co wpływa również na cenę tych win, to metoda Charmata. I wyobraźcie sobie, że wino wykonywane metodą Charmata jest tworzone na bazie bazowego wina, które znajduje się w kadziach, które przechodzi drugą fermentację tak zwaną właśnie w tych kadziach, dopiero potem jest rozlewane do butelek. Oczywiście pod ciśnieniem po uprzedniej filtracji, chociaż też nie zawsze. Nie zawsze to wino również dojrzewa na osadzie, raczej nie. Wszystko zależy od tego, jaki pomysł na dane Prosecco ma autor. Na pewno jest to bardziej przemysłowa metoda, jest ona szybsza i tańsza, co też wpływa na cenę Prosecco. Oczywiście są Prosecco, które kosztują powyżej 100 zł, powyżej 200 zł i to najczęściej będą Prosecca z rejonu Cartizze, który rzeczywiście jest takim, może niekoniecznie, który jest takim świętym Graalem, jeśli chodzi o miejsce, z którego zbiera się winogrona. Drugą metodą, o której już powie Jacek, jest
No oczywiście metoda tradycyjna, tak zwana metoda szampańska, czyli również jest stworzone wino bazowe. Wino bazowe powinno być troszkę bardziej wytrawne, nawet bardziej kwasowe niż wino do wina stałego. Następnie dodawana jest mieszanka cukru z drożdżami, czyli liqueur de triage. Następuje druga fermentacja już w butelce i to jest to taka zasadnicza różnica między Prosecco a szampanem, że tutaj druga fermentacja zachodzi w kadzi, a tutaj mamy drugą fermentację w butelce. Następnie wino leżakuje i w przypadku szampana to jest minimum 15 miesięcy. Najlepsze szampany leżakują moim zdaniem minimum 30 miesięcy. No i kawa, tutaj mamy minimum 9 miesięcy leżakowania. Następnie, aby pozbyć się osadu, który się znajduje jeszcze w butelce, odwracamy butelkę do góry nogami. Osad cały zawarty w butelce gromadzi się tutaj w szyjce. Szyjka jest zamrażana, ten czop jest tutaj zamrażany, otwierane i pod ciśnieniem ten lodowy czop tego osadu wyskakuje. No i żeby uzupełnić ten brak tego czopu w butelce, ze względu na to, jaką winarz chce uzyskać wytrawność, słodycz w winie, dodawana jest mieszanka wina z cukrem, tak zwane dosage. No i w szampanii, szampan produkowany jest oczywiście tylko w szampanii. Tylko z szampańskich szczepów, jest ich 7, takich głównym szczepem jest Chardonnay, Pinot Noir. Dzisiaj mamy tutaj kupasz szampana. W Hiszpanii również produkowane są wina metodą tradycyjną, nazywamy je cava. W innych regionach we Francji są to Cremant, jest też Franciacorta. No i chyba tyle, Adam. No i w sumie też są produkowane oczywiście wina metodą tradycyjną w innych krajach. Ja akurat miałem okazję spróbować brazylijskiego szampana, że tak powiem, tak nam kelner polecił, czyli wina robionego metodą tradycyjną również z Chardonnay, no ale odbiegał od tych francuskich win robione metodą tradycyjną.
No i to jest właśnie istotne. Generalnie jedna i druga metoda pojawia się na całym świecie, z tym, że tak jak Jacek mówił, w szampanii tworzy się z niej szampany, w innych regionach świata te wina inaczej się nazywa. Z kolei metoda Charmata, która również pojawia się na całym świecie, z niej na przykład robi się sekty albo rzeczywiście jakieś wina spumante. No i teraz może spróbujmy tych win, jak to wygląda.
No i ogólnie w każdym odcinku w tym momencie powinienem chwycić za butelkę i rozlewać wino. Ale jak widzicie, już mamy rozlane. Jest to spowodowane tym, że mieliśmy cały odcinek już nakręcony i na końcu nasz reżyser oznajmił nam, że zapomniał włączyć mikrofonu. Stąd jak widzicie, mamy już troszkę w butelkach upite.
Dobrze, że jeszcze coś zostało, tak na dobrą sprawę. No dobrze, to spróbujmy w takim razie.
Na początek próbujemy Prosecco.
I tutaj aromat i smak. Rzeczywiście raz, że jest wyraźny, aromat takich bardziej kwiatów niż owoców.
Taki charakterystyczny dla Prosecco jest taki słodki biały kwiat, moim zdaniem taka teraz za oknem kwitnąca akacja, może trochę morwy, powiedziałbym, że trochę melona też jest, ale ewidentnie jest dużo bucha takim słodkim owocem słodkim, o słodką landrynką.
I ciekawą kwestią jest to, że na butelkach Prosecco możecie znaleźć informację brut czy na przykład extra dry. I intuicja wskazywałaby na to, że extra dry będzie bardziej wytrawny niż brut. A tu jest na odwrót. Generalnie extra dry jest winem słodszym. To akurat, które próbowaliśmy, ma oznaczenie brut i rzeczywiście spodziewałem się czegoś bardziej wytrawnego. Natomiast uważam, że jest super. Zresztą jeszcze pochodzi z bardzo znanego regionu właśnie Prosecco, czyli Asola. Asola.
Ja mam wrażenie, że tam pijąc Prosecco zawsze mi się kojarzy z latem, z owocami świeżymi, takim buchającym, ciepłym, gorącym słońcem. Właśnie wino balkonowe. No i może porównajmy teraz szampana.
Poważniejsze wino, bo pamiętajcie też, że Prosecco przeważnie zawsze jest świeże, owocowe, takie do picia naprawdę solo. Szampan jest raczej poważniejszym winem.
Czy jest inaczej zbudowanym? Ja się do końca z tobą nie zgodzę, że można mówić, że jest poważniejszym. Tak jakby Prosecco było czymś śmiesznym albo śmieszniejszym. Nie, jest lżejszym po prostu, do czegoś innego się nadaje i w innych okolicznościach je pijemy, ale do czego to jeszcze powiemy za chwilę. Ty już spróbowałeś?
Tak, no ja już spróbowałem i ogólnie bardzo poważny, bardzo, bardzo poważny szampan. Mamy już tutaj, nie mamy już takich owocowych aromatów, już te aromaty jednak przechodzą w takie grzybowe, dużo orzechów, karmelu trochę.
Karmel bardziej w ustach, odrobinę popcornu, takie chlebowe rzeczywiście aromaty, drożdżowe. Natomiast no, rzeczywiście jest to wino cięższe. No to może teraz zajmijmy się tym, do czego to pić, taką sprawę.
No ja bym Prosecco to jest idealna teraz okazja. Mamy czerwiec, zaczynają się truskawki, polskie owoce słodkie, mamy dużo słońca za oknem, więc myślę, że do sałatki owocowej, a ja osobiście lubię przegryzać po prostu zwykłą truskawkę, popijając Prosecco. Moim zdaniem to jest najlepszy wybór.
Albo po prostu solo, nie? Tak też można. Albo rzeczywiście, nie wiem, na grilla u znajomych. W każdym razie rzeczywiście Prosecco w słońcu. Tak bym sugerował.
No a szampan chyba już wymaga, akurat w tym wypadku wymaga już jedzenia.
Zdecydowanie.
Tak, i ja tutaj bym polecił jakąś wieprzowinę w sosie lekko śmietanowym, żeby ją trochę odświeżyć. No tutaj też mamy takie aromaty grzybowe, więc może z jakimś boczniakiem ta polędwiczka wieprzowa. Co Adam myślisz?
Albo jakieś cięższe sosy, właśnie śmietanowe. Moim zdaniem się sprawdzi fantastycznie. I olbrzymia prośba, jeśli nie wygrywacie Grand Prix albo wyścigu Formuły 1, nie otwierajcie szampana z wystrzelającym korkiem. Tak generalnie się nie robi.
No i jest jeszcze jedna metoda, o której warto wspomnieć, petnat, czyli taka starodawna metoda, ale
I tu Ci przerwę, sorry, tutaj Ci przerwę, bo na pewno popełnimy w przyszłości odcinek o petnatach. Zresztą każde z tych win rzeczywiście zasługuje na osobny odcinek, czy to będą sekty, czy rzeczywiście cremą.
tak, i to będą polskie petnaty.
Tego jeszcze nie ustaliliśmy, ale jesteśmy w trakcie ustalania. Tak czy inaczej, dzięki za feedback przy okazji naszego ostatniego filmiku. Zapraszamy do następnych. Zapraszamy do komentowania naszych filmików i na nasze degustacje. No i
Pierwsza degustacja już 26 czerwca w Winosferze Win Różowych.
Na następne będzie Amarone della Valpolicella i to już polecimy od 85 do dnia dzisiejszego, więc
Tak, śledźcie uważnie naszą stronę Odszczepieńcy na Instagramie, na Facebooku. Śledźcie też moją osobistą stronę, na którą wrzucam też degustacje, które organizuję nie tylko w Winosferze, ale też w całym Poznaniu.
wszystkie te wina, czy większość tych win, które rzeczywiście próbujemy, są dostępne na Dąbrowskiego w sklepie Winosfera. Zapraszamy, dziękujemy i do zobaczenia.